Zebraliśmy wszystkie tekuny. I co teraz?
Przygotowania do egzorcyzmu Savathun trwają, ale musimy czekać na odpowiedni układ gwiazd.
Doberek, ja jestem Strzybor, a dziś zobaczymy nowy fragment historii sezonu Utraconych. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału oraz zostawieniu lajka i komentarza pod tym filmem. Wpadnijcie też dzisiaj na streama o godzinie siedemnastej na tym kanale. Zaczynamy od wiadomości od Mary, więc żeby nie przedłużać.
Widząc Wronę po raz pierwszy, zajrzałam mu w umysł. On nie ma wspomnień mego brata. Nie wiem, skąd brała je Savathun, wyjawiając mu jego dawne życie. Podejrzewa, że nie chce darować jej życia, gdy rytuał rozdzielenia się skończy. I bada naszą cierpliwość. Może tylko chce mnie zranić. Jej przebiegłość jest groźna, bez względu na intencje. Dopóki nie będziemy w stanie pozbyć się jej czerwia, ograniczam wszelki dostęp do Savathun. Jednak zanim ją zamknę, pozwolę ci jeszcze na ostatnie spotkanie wieńczące twe śledztwo. Strzeż swego umysłu, gdy przed nią staniesz, strażniku. Królowa Wiedźma jest równie groźna jak zawsze. Musimy znaleźć ostatnią tekunę. Ruszaj!
Pierwsze co słyszymy jest zaskakujące. Mara twierdzi, że Wrona nie ma wspomnień Uldrena. Zaglądała mu w umysł. Jest to ciekawy zwrot, ponieważ Wrona poznawał śniące miasto. Miał wrażenie, jakby wcześniej tam był. Więc jeśli nie posiada wspomnień w ogóle, to jak mógłby to odczuwać? Może jest to związane nie ze wspomnieniami, ale z jego samą osobą, albo tym wszystkim manipuluje Savathun dalej. Mara zauważa, że Savathun podejrzewa ją o to, że nie daruje jej życia. Szybko się skapnęła, nie ma co. Savathun pokazała Wronie wspomnienia Uldrena, chociaż nie mamy pewności, czy aby na pewno nie były one naruszone. Ale w takim razie skąd je miała? Jeśli miałbym to założyć, to mogła już wcześniej wchodzić mu do głowy, albo go po prostu szpiegować. Mamy możliwość ostatniego spotkania z Savathun przed zaczęciem rytuału. Najpierw oczywiście rutynę tygodniową musimy zrobić i ratujemy ostatnią, ostatnią już tekunę. Gdy to zrobimy, mamy wiadomość od Petry Węcz.
Przygotowania do egzorcyzmu Savathun trwają, ale musimy czekać na odpowiedni układ gwiazd. Bądźmy cierpliwi. Pragnę podziękować ci za ocalenie naszej nowej wspólnoty Tekun. Są młode. Przed nimi wiele lat praktyki. Zachowałeś ich potencjał. Dziękuję. Chciałam tego samego dla Wrony, choć wiem, że to boli Marę. Trudne o bezpieczniejsze miejsce dla niego niż u jej boku, ale Tak jest najlepiej. Wiesz, co mu zrobiła Savathun. Może zrobić więcej. Książę Uldren i ja byliśmy przyjaciółmi. Na swój sposób. Wciąż o nim myślę. O odgłosie tamtego wystrzału. Teraz jest wolny. Może szukać swej drogi wśród gwiazd. Gdybyśmy wszyscy tak mogli.
Petra, tak jak to było na początku tego filmu pokazane, mówi, że jeszcze musimy poczekać z rytuałem. Uratowane tekuny będą przydatne i teraz, i później dla Mary. Chciałaby ona też uratować Wronę, ale według niej nie może on być w najbezpieczniejszym miejscu, czyli przy Marze. Super bezpieczne miejsce przy maniaczce władzy. Petra wciąż myśli o odgłosie tamtego wystrzału. Bungie bardzo lubi nam dawać takie strzępki informacji i wodzi nas wciąż za nos. Chodźmy jeszcze pogadać z Savathun.
Przyglądałam ci się, twoim zwycięstwom nad moją siostrą, bałaganowi, który zostawiłeś w sferze wstąpienia, gdy ratowałeś swoje podrzędne czarownice. Wspaniale widzieć tylu pracujących nad wspólnym celem, czyż nie? Cieszę się, że znów mogę być spoiwem, które łączy ludzkość i Rafę. Szkoda, że Mara Sov tak tego nie widzi. Jej twarz wygląda niczym maska z porcelany. Ale spójrz jej w oczy, a zobaczysz, jak rozwścieczona jest wewnątrz. Jest na mnie bardzo zła. To będzie nasza ostatnia rozmowa przed rytuałem, mój strażniku. Sabat Mary Sov jest gotów. Pozostało tylko pilnować, by Xivu Arath nic nie zepsuła, gdy linie geomantyczne znajdą się w odpowiednim miejscu. To może trochę potrwać, ale czekałam na wolność przez tysiąclecia. Wytrzymam jeszcze trochę. Na razie. Żegnaj.
Savathun już od początku przedstawia ciekawą prawdę, która robi z niej dobrą postać w jej oczach. Mówi, że jest spoiwem, które połączyło strażników oraz Rafę. Nie sposób się z tym nie zgodzić. Jednak z przekonaniem, że robi to z niej dobrą postać, już zgodzić się nie mogę. Naigrywa się z Mary i jej wściekłości na siebie, skupia się bardzo na tych emocjach. I szybko zmienia temat. Dowiadujemy się, że musimy pilnować, aby Xivu Arath niczego nie zepsuła, ale ważniejszą rzeczą jest to, że Savathun czekała na wolność tysiąclecia. Czyli cały ten pomysł odłączenia się od swojego czerwia miała ona od bardzo długiego czasu. Przy samym kompasie dostajemy znów informację, tym razem od Mary, że będziemy potrzebni do ochrony. Święty już został o tym powiadomiony i wraca.
Szkoda tylko, że nie wiemy, jak mu poszło razem z Mithraxem u Vexów na Europie. Miejmy nadzieję, że dowiemy się więcej już wkrótce. Ostatnia rzecz, jaką mamy, to rozmowa Glinta i Petry.
Um, Petro? E, pani Węcz? Czy mnie słyszysz?
Czego chcesz?
Ja tylko... Czy wiesz? Znaczy, co ona... Co Savathun pokazała Wronie? Nie powiedział mi.
Przypuszczam, że prawdę. A może jakiś jej odcień. Moja królowa jest wściekła.
O, przepraszam. Za wiele rzeczy, ale głównie za to, że Wrona jest Wroną.
To nie twoja wina.
Mogłem mu powiedzieć.
Ja także.
To nie to samo.
Nie. Chyba nie.
Jak długo czekałaś, aż Mara ci przebaczy? Za... za to, co się stało.
Z Uldrenem? Cierpliwości, świetliku. On do ciebie wróci.
Skąd to wiesz?
Ponieważ Uldren zawsze jak głupiec szukał miłości, a twój Wrona ciebie kocha.
Z rozmowy wynika, że Glint nie wie, co Savathun pokazała Wronie. Mara jest wściekła, a Petra przypuszcza, że wiedźma pokazała prawdę lub przynajmniej jej część. Dalej mamy pytanie od Glinta, jak długo musiała czekać, aż Mara przebaczy jej to, co się stało z Uldrenem. Wodzą nas za nos. Z dalszej rozmowy wynika to, że Wrona nie może się dalej pozbierać, a Glint się martwi, na co Petra pociesza go, że on jeszcze wróci. Czekamy więc kolejny tydzień, a ja mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Zostawcie suba i lajka, jeżeli tak. Pamiętajcie o wpadnięciu na streama dzisiaj o godzinie siedemnastej. Mówił do was Strzybor. Do zobaczenia.